Pamiętajcie, że tak samo jak ważna jest forma waszego ciała, tak samo ważny jest stan waszej psychiki. Dlatego dzisiaj pokażę wam podstawowe zasady treningu na ego. Po pierwsze, zadbajcie o to, aby chociaż jedno ćwiczenie podczas waszego treningu y, opierało się na tym, aby podnieść jak największą ilość ciężaru. Nieważna jest technika, bo to wymysł słabych. Po drugie, pamiętajcie, aby skupić się na jak największej ilości talerzy, żeby ciężar wyglądał na większy, a chude szczury były wystraszone. Po trzecie, jeżeli macie na siłowni worek treningowy, to bijemy go jak najmocniej i jak najgłośniej. Po czwarte, łapę mierzymy zawsze na pompie po treningu bicepsa. Wtedy jest dużo większa. Zobaczcie, tutaj jest łapa zmierzona i niektórzy powiedzą, że to jest pięćdziesiąt jeden centymetrów, ale tak naprawdę nie umieją odczytywać miarki. Jest to pięćdziesiąt dwa centymetry. Kolejna zasada to robienie zdjęć w lustrze. Pamiętajcie o tym, aby światło padało zawsze z góry, wtedy wyglądacie na dużo większych. I pamiętajcie też o tym, aby zdjęcia robić najlepiej wieczorem po jedzeniu i po treningu, kiedy jesteście nabici. Wyglądacie wtedy na dużo większych. Ja mam tutaj takie lustro, które jest wysuwane, więc one sprawia wrażenie, że jestem jeszcze bardziej wielki niż w rzeczywistości. Polecam też robić zdjęcia w karoserii samochodu, ona was elegancko powiększy. Takie zdjęcie, jeżeli wstawicie na jakieś media społecznościowe, to na pewno wszyscy wasi koledzy będą wam zazdrościć, jak ogromni jesteście. A propos luster, to ja chcę doprowadzić się do takiego stanu, żeby być tak ogromnym, że jak zobaczę sam siebie w lustrze, to sam się wystraszę na wielkiego chłopa. Szósta zasada dotyczy ważenia się. Nie słuchajcie tych wszystkich pseudotrenerów, którzy mówią, że należy ważyć się rano na czczo. Wtedy ważycie dużo mniej, a przecież chodzi o to, żeby ważyć jak najwięcej, bo najwyższa forma oznacza najwyższą wagę. Także powinniśmy ważyć się wieczorem po ostatnim posiłku. Wtedy będziemy ważyć dużo więcej niż z rana i nasza psychika będzie w dużo lepszym stanie.
Siódma zasada dotyczy wyboru auta, więc ja polecam albo Audice, albo B M W, albo Merola. Ostatnia, ósma zasada dotyczy wyboru waszego pupila. Także zadbajcie, żeby to nie był kot, yy, ale pies i rasa też musi być odpowiednia, tak jak w moim przypadku jest to pitbull. Zapomniałem o jeszcze jednej ważnej zasadzie, dziewiątej, aby nosić ciuchy o dwa rozmiary za małe niż normalnie nosimy, ponieważ wtedy ciuchy się bardziej opinają i wyglądamy na dużo większych niż jesteśmy w rzeczywistości. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że e, Wam pomogłem, tak jak zwykle, i skupicie się na treningu waszego ego, oprócz treningu siły i oprócz treningu e, masy mięśniowej. E, pozdrawiam, wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego, użytku sterydów i psychologii.